Bezapelacyjnie Mark Manson napisał genialnie przyjętą książkę o samorozwoju, gdzie polskie tłumaczenie jest beznadziejne, dlatego pozostańmy przy oryginale. The Subtle Art of Not Giving a Fuck, która sprzedała się w wielomilionowym nakładzie i później sam Mark Manson ją w sumie zhejtował, mówiąc: książki o samorozwoju nie wprowadzają nic nowego ani oryginalnego. Tematyka samorozwoju jest obecna wśród ludzi od naprawdę wielu lat, a początkiem tego trendu była religia, a później filozofia. Słynne Carpe Diem, czyli chwytaj dzień, powstało 2000 lat temu, a nadal jest tego dobrym przykładem. No dobra, więc dlaczego ludzie czytają te książki?
Oh, God.
Awful.
Skoro jest Biblia, jest filozofia dostępna od wielu tysięcy lat, jest sobie taki Mark Manson, który sprzedał 15 milionów kopii swojej książki, która nie wprowadza nic nowego. Odpowiedź jest bardzo prosta i prozaiczna. Biblia jest nudna. Horacy też nie był w tym lepszy. Chodzi o opakowanie i nie o okładkę, choć może w jakimś stopniu też, ale liczy się, od kogo to słyszymy. Ile razy rodzice nam coś mówili, a my nie słuchaliśmy, a potem to samo usłyszeliśmy od znajomego. Wtedy była nagle wielka eureka.
That's right, you idiot!
Mój brat miał kiedyś szkolenie, miał za zadanie wejść do ludzi w obcym mieście, prosząc o skarpetki, drobną przysługę czy o drobne. I z 11 takich zadań ukończył 10 i tylko dlatego, bo brakło mu czasu. I nie zdobył tylko sznurówek od butów. Dlaczego? Bo miał dresy i kij od baseballa, więc logiczne. Nie no, kłamie, po prostu był ubrany w garniak. Choć skutek mógłby być taki sam. To jest naprawdę nieprawdopodobne, jak ludzie faworyzują ludzi schludnie, ładnie i elegancko ubranych. I właśnie w ten sam sposób działają filmy czy książki o samorozwoju. Nie liczy się to, że znowu słuchasz lub czytasz to samo, liczy się, od kogo te treści dostajesz i jak się wtedy czujesz, gdy je konsumujesz. Dobrym przykładem jest właśnie Iman Gadzhi. Możesz go kojarzyć, a jak nie, to jest taki ziomek z kilkumilionowym kanałem. I przeanalizujmy sobie jego początek z tego filmu. Wybaczcie, jakby nie przeczytam tego. Przez pierwsze 45 sekund filmu mogliśmy się dowiedzieć, że Iman Gadzhi wskaże nam drogę na zostanie nie tylko milionerem, ale i dobrą osobą. Odblokuje nam poziom życia, którego świadomości nawet nie mieliśmy. Zarobił pierwszy milion w wieku 18 lat i mając miliony na koncie, nauczył się, że jest milion sposobów, żeby zostać milionerem. A ja czytam z pustej kartki. A więc co on zrobił? Po pierwsze, zaciekawił widza i zwrócił jego uwagę. Po drugie, udowodnił swoje kompetencje i że wie, o czym mówi. Po trzecie, powiedział, że jest milion sposobów na zostanie milionerem, sugerując, że każdy to może zrobić, a więc dowartościował widza. Żeby nie być gołosłownym, właśnie tutaj macie 5 porad. Nie bój się zarabiać pieniędzy w różny sposób, nie pozwól, aby twoje problemy wpływały na biznes, nie inwestuj w trakcie drogi do bogactwa na początku. Naucz się odpuszczać wszystko, co cię powstrzymuje i złóż obietnicę komuś, że dokonasz sukcesu. I oczywiście nie neguję tych porad, ale umówmy się, każdy, kto oglądał filmy samorozwojowe bądź czytał jakieś książki, na pewno już o nich wie, albo ewentualnie je słyszał, bo to nie jest nic nowego. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że Iman jest ubrany elegancko, więc jak widzicie, to tylko potwierdza moje słowa, ale za tym też kryje się trochę gorsza rzecz, którą sam wpadłem.
Przez to, że każdy film jest stworzony trochę inaczej, a jego treść zazwyczaj jest taka sama albo bardzo, bardzo podobna, wydaje nam się, że o, to jest dobry film. Obejrzę jeszcze jeden, po tym filmie, jeszcze jeden. Rozumiecie, o co mi chodzi. W ten sposób właśnie wpadłem w spiralę tych gównianych filmów samorozwojowych i traciłem naprawdę mnóstwo czasu, który tak naprawdę mógłbym poświęcić dla siebie. Ale w końcu udało mi się zauważyć, że trafiłem w takie błędne koło. I co najgorsze, na zagranicznym YouTubie takie filmy zgarniają milionowe wyświetlenia niejednokrotnie. I w Polsce powstają też tego typu filmy, kanały samorozwojowe, a wszystko to nałogowo, i mówię tutaj tylko o osobach, które były w mojej sytuacji, oglądają ludzie, którzy oczekują, że ich życie będzie wyglądało tak jak na Instagramie, marząc o byciu na innym levelu. Czy książki lub filmy samorozwojowe są potrzebne? Uważam, że tak, ale trzeba mieć na uwadze, że w większości to jest to samo i naprawdę trudno znaleźć taką perełkę wśród tego. I żeby nie popaść tą taką karuzelę, oglądanie tego w kółko i w kółko na okrągło, bo będzie to krzywdzące dla nas samych. I w sumie też chciałbym powiedzieć, że na moim kanale też mogą się znaleźć tego typu filmy, ale w innym opakowaniu.
So, you're just another hypocrite.
Czy to jest hipokryzja? Prawdopodobnie tak, bo chcę publikować materiały, która treść mi pomogła i mam wrażenie, że wam też może to pomóc w formie, którą sam bym też chciał dostać.